W dziewiątym memoriale imienia Tadeusza Stomy wzięło dziewięć, udział dziewięć drużyn. E, zabawa jest przednia, nie ma kontrowersji, e, wszyscy bawią się w sportowym duchu. E, przyjechało do nas e, kilka drużyn, nawet z innych województw, jak e, drużyna z Kolna, z Turośli, ale też z Olimpia Miłki. Także wier-, dwie drużyny, dwie drużyny M K T Z-u, wierni koledzy Tadeusza Stomy, którzy, którzy co roku czczą jego pamięć.
No to wieloletnia tradycja, że o tej porze roku rozgrywane są na naszej hali turnieje. Na początku one były organizowane przez M K T Z Miko- Mikołajki. Teraz zresztą też przy pomocy opiekunów hali.
Tadeusz Stoma to był człowiek orkiestra, jeżeli chodzi o, o tutaj mikołajski sport. Czynnie uczestniczył w życiu Kłobuka Mikołajki, w życiu tenisa ziemnego również. Pracował tutaj na hali sportowej, na obiektach sportowych w Mikołajkach, więc tak jakby to, to samo z siebie wyszło, że, że taki memoriał musiał powstać właśnie imienia Tadeusza Stomy.